Kanał Fajne Wycieczki zaprasza na film pod tytułem Nowe wrota na Żuławach Malborskich. Żuławy Wiślane obejmują równinę deltową Wisły. Jest to jedyna kraina w Polsce, gdzie ludzie żyją powyżej i poniżej poziomu morza. Jej powierzchnia to sto siedemdziesiąt tysięcy hektarów, w tym tereny depresyjne zajmujące dwadzieścia siedem procent. Żuławy Wiślane są uznawane za najbardziej zagrożony powodziami rejon kraju, co jest związane z pasem terenów depresyjnych ciągnących się po południowej stronie Martwej Wisły, Szkarpawy, Nogatu oraz rzeki Elbląg i jeziora Drużno. Dużym problemem są tu powodzie wywołane wiatrami sztormowymi, które powodują wdzieranie się wód morskich w głąb lądu poprzez ujścia rzek i kanałów, czyli tak zwaną cofkę. Żuławy Wiślane geograficznie dzielą się na trzy mniejsze jednostki: gdańskie, malborskie, zwane też Wielkimi, oraz elbląskie. Zagadnienie powodzi sztormowych w kontekście ich gdańskiej części zostało pokazane na kanale Fajne Wycieczki w filmie numer dwadzieścia cztery pod tytułem Ochrona Żuław Gdańskich przed powodziami sztormowymi. Ten sam problem istnieje na Żuławach Malborskich, szczególnie uwidaczniając się w Nowym Dworze Gdańskim i jego okolicach. Wspomniane miasto było w przeszłości wielokrotnie podtapiane przez wody wezbraniowe przemieszczające się w jego kierunku rzeką Tugą. Płynie ona ze źródła znajdującego się w okolicach Białej Góry koło Sztumu poprzez Nowy Dwór Gdański i uchodzi około dziewięć kilometrów dalej do Szkarpawy łączącej Wisłę z Zalewem Wiślanym, który stwarza zagrożenie powodziowe. Powstaje ono jesienią i zimą, gdy wlewające się przez Cieśninę Piławską wzburzone wody morskie i silne wiatry północno-wschodnie podpiętrzają wody zalewu nawet o metr. Z tego powodu podnosi się także poziom wód Szkarpawy oraz Tugi, przenosząc zagrożenie do leżącego nad nią miasta. Aby rozwiązać problem podtopień w tym miejscu, w obszarze ujściowym Tugi wybudowano ochronny system przeciwpowodziowy. Składa się on z dwóch par uchylnych stalowych wrót sztormowych, jazu pomocniczego oraz przelewowego do usuwania nadmiaru wód rzecznych do rowu odprowadzającego o nazwie Pryżnik. W normalnych warunkach pogodowych wrota sztormowe są stale otwarte, a przepływ Tugi odbywa się w sposób niezakłócony.
Gdy jednak spiętrzenie wód Szkarpawy przekroczy na łacie wodowskazowej poziom sześćdziesięciu centymetrów, wrota zamykają się automatycznie lub w sposób mechaniczny za pomocą siłowników obsługiwanych ze sterowni. Dodatkowo zamykany jest także jaz pomocniczy. W wyniku opisanych czynności dalszy wzrost poziomu wód Szkarpawy nie powoduje cofki niebezpiecznej dla Nowego Dworu. Przy zamkniętym przepływie Tugi jej poziom w rejonie wrót zacznie się podwyższać, co również zagraża cofką powodującą podtopienia terenów miejskich. Jeśli wskutek opadów lub roztopów będzie on przekroczony, nadmiar napływającej wody zostanie przekierowany poprzez regulowany przelew do równoległego do Szkarpawy rowu odprowadzającego. Jego konstrukcja zapewnia grawitacyjny spływ wód Tugi aż do odległego około dwa i pół kilometra koryta rzeki Linawy, która doprowadza wody z całego, liczącego dwadzieścia dwa tysiące hektarów polderu do stacji pomp Chłodniewo, tłoczącej jej nadmiar do Szkarpawy. Takie same rezultaty ochronne uzyskano na przykład w przypadku wrót sztormowych na Żuławach Gdańskich na rzece Rozwójce przy znacznie prostszym rozwiązaniu całego systemu przeciwpowodziowego. Nadmiar wód rzecznych napływających do zamkniętych wrót jest tam przepompowywany do Martwej Wisły dzięki ulokowanej obok małej pompowni. Do wrót sztormowych na Tudze prowadzi droga numer pięćset dwa Nowy Dwór Gdański – Stegna. Jadąc z Nowego Dworu do Stegny, zaraz za wsią Tujsk skręcamy w prawo w betonową drogę prowadzącą do celu. Przy okazji wycieczki do wrót sztormowych na Tudze warto w okolicy zobaczyć kilka interesujących mostów zwodzonych. Dwa najbliższe, znajdujące się we wsi Rybina, wpisane są w drogę numer pięćset dwa wiodącą do Stegny. Są to konstrukcje jednostronnie podnoszone. Most żółty nad Szkarpawą i położony tuż obok most niebieski nad Wisłą Królewiecką podnoszone są w godzinach wymienionych na tablicach informacyjnych. Trzeci, niezwykle interesujący obiekt, znajdujący się również w Rybinie, nieco na zachód od mostu żółtego, to ponad stuletni kolejowy most obrotowy. W sezonie letnim umożliwia on przejazd kolejce wąskotorowej wożącej turystów z Nowego Dworu Gdańskiego do Stegny. Jest uruchamiany przez dwóch operatorów, co trwa kilkanaście minut. Do odwiedzenia pozostały jeszcze dwa mosty. Jednostronnie zwodzony most kratowy w Tujsku znajduje się kilkaset metrów od drogi numer pięćset dwa.
Unikalny w skali kraju, zbudowany współcześnie most zlokalizowany jest w Żelichowie. Jest to konstrukcja z unoszonym środkowym przęsłem, pokazana w położeniu zamkniętym i otwartym. Zachęcamy do wycieczki.